John, jesteśmy na uroczystym otwarciu Twojej restauracji pod nazwą Blue Cactus w fabryce Norblin w Warszawie. Powiedz, co to jest za restauracja, a przede wszystkim jaką kuchnię oferuje potencjalnym gościom.
Nasza restauracja jest Tex-Mex, to jest mieszanka z teksańskiej, amerykańskie jedzenie, jako burgery, żeberki i też meksykańskie jedzenie, które jest popularne, jest fajitas, burritos i, i tacos. To jest bardzo popularne jedzenie u nas w Stanach. Otworzyliśmy nasze pierwsze restaurację na Mokotów, Blue Cactus, legendarny restauracja, który otworzył w dziewięćdziesiątym szóstym roku. Tam prowadziliśmy działalność dwadzieścia dwa lata. Um, zamknąłem to i cztery lata później otworzyliśmy, mamy jedną restaurację tutaj w fabryce Norblina i też w Elektrowni Powiśle.
A powiedz, dlaczego właśnie zdecydowałeś się, aby to była kuchnia meksykańska? Oczywiście rozumiem, że Amerykanie uwielbiają kuchnię meksykańską, natomiast jeżeli chodzi o Polaków, czy Polacy również lubią kuchnię meksykańską?
Tak jest. To jest bardzo dobre pytanie i ciekawe też, bo kiedy my otworzyliśmy restaurację w dziewięćdziesiątym szóstym roku, nie było dużo, po pierwsze nie było w ogóle dużo restauracji wtedy, a Polacy wtedy nie tak bardzo lubili pikantne jedzenie. I my mieliśmy taki test, test panel, czy, czy ludzie chcą mieć rzeczy, które jest bardziej łagodniej, które było normalne, ale czy bardziej authentic. I dlatego było osiem na dziesięć, chcieli mieć to jest nie. Jeżeli będzie pikantny, zrób to authentic i zrób, zrób to pikantne. I dlatego, um, i dlatego restauracja trwała dwadzieścia dwa lata, bo wszystko było authentic. Um, chyba my byliśmy pierwszy burgerów w, w Polsce oprócz McDonald's, tak, w, w restauracji. Dlatego żeberkę też, um, steaki, takich różnych rzeczy. My otworzyliśmy ten cały koncept w, w, w Polsce.
A powiedz, Johnie, osoby zainteresowane, jeżeli chodzi o gości, którzy chcieliby od, odwiedzić Twoją restaurację właśnie tutaj w Norblinie, to w jakie, w jakie dni tygodnia oraz w jakich godzinach dana restauracja będzie otwarta?
Jest otwarte na, na lunch do, do, do wieczora, dokładnie jak, jak każdej restauracji tutaj. To jest to od dwunastej do dwudziestej trzeciej. W weekendy to jest dłużej, bo my mamy świetny bar, który serwujemy nasz signature cocktail, to jest margarita, mrożone, truskawkowe. Um, I zapraszam siedem dni w tygodniu.
Wyprzedziłeś moje kolejne pytanie, jakie tutaj macie takie najbardziej przebojowe drinki, natomiast jeszcze może powrócę do samego jedzenia, czyli do samych dań tak naprawdę. Jeżeli chodzi o wasze takie najbardziej popularne dania, jakie to są, jeżeli chodzi o kuchnię meksykańską waszej restauracji Blue, Blue Cactus?
Um, najbardziej popularne danie w tej chwili jest fajita. Uh, to jest uh, w różnych, po, podane w różnych uh, składników. Uh, to są Papryczki, cebula, czosnek smażonek i też może dodatek mieć marynowane wołowiną lub marynowane wieprzowiną lub krewetki do, do tego. I dostajesz to na bardzo gorące patelnię i dostaniesz placki tortilla razem z guacamole i różne sosy i możesz kombinować i robić swojego taki street foodowy uh, mały taco. To jest nasze najbardziej taki signature, signature dish, co my mamy.
A skąd e, w ogóle pomysł, aby otworzyć m, właśnie restaurację e, tutaj w Polsce kuchni meksykańskiej? A jakie to są były, były twoje początki? Jak właśnie tutaj w Polsce e, trafi, jak trafiłeś do Polski? Jak e, znalazłeś się tutaj?
Ja?
No to właśnie ty.
A, to jest przypadkowe, to jest zbyt długa historia, ale uh, lądowałem w dziewięćdziesiątym drugim roku i uh, byłem ochotnikiem tutaj, żeby wspierać uh, różnych biznesmenów tutaj, ale szybko widziałem, że Polaków nie potrzebowali wsparcia, żeby być dobry biznesmenem, to ten entrepreneurship uh, już, już był tutaj, ale um, jak tylko kocham kraju, kocham Polacy i też moja żona jest Polką, dlatego to też jest łatwe, żeby zostać tutaj w Polsce.
No właśnie, e, e, zastanawiam się, e, zastanawiam się, gdzie tak naprawdę e, ty więcej czasu przebywasz, w Stanach czy w Polsce, ale skoro masz e, żonę Polkę, czyli tutaj.
<laughs> Skarb państwa. <laughs> Nie, mieszkam tutaj. Nie, nie, tak, tak, mieszkam tutaj, tak.
A jeżeli chodzi o Stany, to z jakiego regionu Stanów, z jakiego stanu pochodzisz?
Floryda, Orlando. Ja i myszka Mickey.
E, Czy czasami zdarza się tobie tam jednak do Stanów, nie wiem, na wakacje poleci w odwiedziny do, do rodziny, czy cały czas tutaj ciężko pracujesz w Polsce?
Nie, jest, lecę tam za, za kilka tygodni, żeby zwiedzać moje rodzice, bo dzięki Bogu oni jeszcze żyją, ale jestem tutaj bardziej, bardziej tutaj w, w Polsce mieszkam.
Z- I ostatnie pytanie. E, Chciałbym, abyś zaprosił wszystkich potencjalnych swoich gości do odwiedzin twojej restauracji. Pod jakim adresem, pod jaką nazwą, to już ty jako właściciel już e, zachęcisz naszych widzów i ewentualnie inne osoby zainteresowane.
No, zapraszam wszystkich do Blue Cactus w fabryce Norblin. Jesteśmy otwarci codziennie i zapraszam na pikantne jedzenie i zimne drinków.